Bedwars, ale nie mogę używać złota. To znaczy, że nie mogę go składować w Ender Chestie, ani kupować żadnych itemów za nie. Sami zobaczcie, jak mi poszło. Zapraszam do oglądania tego materiału. Okej, jesteśmy już na arence, a pomysł na ten film przesłał widz, którego serdecznie pozdrawiam. A my lecimy wykonać to zadanie, czyli nie mogę kupować nic za złoto. No, wydaje się to skomplikowane, ponieważ no mało rzeczy tak naprawdę mogę zdobyć. Nie mogę zdobyć na przykład zbroi żelaznej, nie mogę zdobyć miecza żelaznego i na przykład łuku, strzał. Więc będzie to skomplikowane, będziemy musieli grać no, na emeraldy bardzo. Ta mapa niestety temu nie sprzyja. Dobra. Okej. Właśnie też bardzo duży problem jest z gapami tutaj, bo nie mogę kupić gapów. No bo gapy są za złoto, nie? Logiczne. No więc też trochę tutaj przypał. Ale wydaje mi się, że damy radę. Damy radę. Dobra, on tu chyba jest w bazie. Tak. No nie, on ma lepsze itemy! Dobra, czekajcie, czekajcie, czekajcie. Nice! Dobra, szybko, kurwa, no. Pierdolę. Dobra. I teraz go robię. Dobra, zdechłem, ale nie ma wyrka. No i właśnie. Sorry, nie mogę tego wykorzystać. Wydaje mi się, że muszę iść na emeraldy teraz. Żeby cokolwiek ugrać. Dobra, zobaczmy, ile emeraldów zdobędę. Chyba to są 4 generatory, to miał 8. To fajnie, bym sobie kupił już seta. A z setem diaksowym to sobie mogę już biegać, nie? Mamy coś tutaj. Nie, to są jakieś komputerki, tego typu sprawy. O, kolejne się zrespiły. Zajebiście, zajebiście. Dobra, kupujemy i kupujemy sobie firebola. No i dobra, na to no 26 zł już mam. Takie fajne itki można byłoby sobie kupić, ale no. Challenge to challenge. Kurwa mać, z 6 emeraldami bym poszedł. Ale chuja, ale chuja. Dobra, on deda, on deda, on ma jakiś słaby miecz. Nice. On w ogóle tutaj jakoś chyba nie ogarnia. To chyba free win z tego, co widzę. Dobra, lecimy tam do niego. On ma zajebisty miecz ma.
Nice! GG's. SS, no po ręce, wariacie, po ręce. W ogóle mega fajnie, że Wiz tutaj wbił na arenkę. Biały w ogóle sobie zleciał do Voida, no fantastycznie. Lecimy rozwalić wyro. A czemu tu się nie dało postawić klocka? Ej, no bro! Czemu tu się nie da stawiać klocków? Ja nie mogę mieć złota w Ender Chestie, bo ja mówię wam, zaraz kurwa zapomnę i wydam. Ja już kurwa siebie znam. Dobra, teraz chyba na emeraldy sobie pójdę szybciutko. No, o, czerwone tam biegą. Kurde no, bo ja potrzebuję zbroi diamentowej. Jak on sobie kupi ten obsydian, to będę bardzo zły naprawdę. No se kurde ucieka, no ja pierdykam. Frugo SL, dobra, lecimy mu wyrko zniszczyć. Ha, a zbroję se kupił i debil. Nie ma! No bo jeszcze dwa nam zostawił. W ogóle fajny fireballek. No mi się na przykład mega podoba. Tekstur pack na 500 subskrypcji. Zostawiajcie widzowie subiki. No i będzie sigmowo-bombowo. Dobra, ile emeraldów jest? Jeden. Tak jakbym zebrał każdy, to bym miał na deksowego sycika. No to i chyba tak zrobimy, widzowie. Chyba tak zrobimy. O, to jest typo. Up. Dobra, to jest jakiś ogar. Nice. Zadanie dzienne Bedwars generatory. Coś niesamowitego po prostu. No idzie ten debil! Spierdalaj, geju. No i co ty tu tworzysz? No co? No ja. Skoro zielony ma takiego fokusa, to lecimy na pana zielonego. No kurde no. Mnie irytuje. Raczej pani chyba. Będzie jej się chciało iść na dół, to go dostanie. No ojaj. Wow. Wow. S. Więc musimy znaleźć tego typka, co łóżko zniszczył. Janel 2137. Będzie albo u mnie, albo u białych. O! Dobra, jest u białych, jest u białych. E! Ja, GG, GG. Nie wyszło, nie wyszło. Dobra, tutaj gramy z widzem. Czarny Amerykanin, totalna sikiemka. Wow, co to za dzikie akcja. Kurde, no on mi kieruje gierkę, nie?
Chłopco już prawie wszystkich wyeliminował, ja ledwo z bazy wylazłem, nie? No to kurde. <laughs> Dobra, to jasna. Dobra. Widać, że moje widzowie to są sygiemki. Dlatego polecam zasubskrybować kanał.
What the Sigma?
Dobra, ja lecę do złotych. Dobra. Siup i nie ma łóżeczka, panowie. Dobra. Pyk, pyk! Dzięki. Nie! Nie, ja myślałem, że ja to przeżyję.
Ale pech, ale pech!
Dobra, mam tutaj czerwonych, w sumie jednego, bo drugi zdech. Uuu. Nice. W sumie nie chcę tego generatora, bo i tak nie kupię sobie nic za złoto i tak. Muszę grać z tymi itemkami, co mam. O, ale klacz! Bo tam widzę zielonego braciaka. Kociaka. Nie wiem, czy tam dolecę w sumie. Co to za wybuchy? Co tam się dzieje? Mhm. To jest ten zielony, to jest morski. No ja bym tego zielonego wybombił. Tylko pytanie, gdzie on jest? Chyba tutaj jest. Coś mi się tak wydaje. O. Tak, jest tu. No gdzie uciekasz, Mika? No Milka! No Milka, nie bądź taki. Kurw! No ile on bije? Kto tam biega? No kurwa, diamentowy morski. Geniusz. Wow! Ale fireball. Z dwóch stron go, z dwóch stron go. GG's. To było na tyle z tego odcinka. Jeżeli wam się spodobał, możecie zostawić subika, lajka, dać o tym znać w komentarzu. No i widzimy się w kolejnym odcinku, który będzie troszkę inny. Cześć, cześć!